Nikt z nas nie urodził się liderem. Liderami się stajemy. Liderami się stajemy, stawiając czoła różnym sytuacjom, nawet tym nieoczekiwanym i niechcianym. Bycie liderem, bycie dobrym liderem to nie jest odnoszenie samych sukcesów, bo pomimo pracy, zaangażowania, które wkładamy, życie potrafi nas zaskoczyć. Bycie liderem to nie jest samotne stanie na szczycie. To jest dzielenie się swoim doświadczeniem. To jest nakłanianie ludzi, pokazywanie im drogę do tego, że mogą zmienić życie na lepsze. Słuchajcie, nikt wam nie zagwarantuje, że zawsze będziecie na szczycie, ale dzięki MLM-owi możecie być pewni, że zawsze na ten szczyt będziecie wracać.